Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na webinarium poniedziałkowym. Dzisiaj mamy tematów dość dużo, także bez zbędnej zwłoki już przechodzimy do nich. Temat przewodni to polityka Fedu i to przemówienie Powella, o którym mówiłem tydzień temu, bo ono trochę zmieniło nam obraz rynku. W dużym skrócie, tydzień temu mówiliśmy oczywiście o Omikronie, bo to był temat bardzo świeży. I mówiłem o tym, że tak naprawdę na dłuższą metę ważniejsze od samej nowej mutacji będzie to, czy Fed wykorzysta to jako kolejną wymówkę do tego, żeby odłożyć normalizację. Więc jakby to będzie punkt numer jeden, ale będziemy dzisiaj też mówić o ropie naftowej, będziemy mówić dwa słowa o polskim złotym, będziemy, bo w tym tygodniu mamy decyzję RPP-u i będziemy mówić o ciekawych spółkach, edycja grudniowa. Także bez zbędnej zwłoki zapraszam na to, co przygotowałem dla Państwa na ten tydzień. Zacznijmy od piątkowych danych. Oczywiście w ubiegłym tygodniu formalnie najważniejszym był piątkowy raport z rynku pracy, który był, taki powiedziałbym, trochę mieszany. Wzrost zatrudnienia był najsłabszy od kilku miesięcy, więc pod tym kątem raport był rozczarowujący. I można było już po samym raporcie mówić, ok, rynki dostały ulgę, słabsze dane, no więc mniejsza presja na Fed. Z drugiej strony spadek stopy bezrobocia, kolejny mocny spadek z 4,6 do 4,2 pokazuje, raczej wpisuje się w ten trend mocnych danych z rynku pracy, które mamy w zasadzie z każdego innego badania. Jeśli popatrzymy sobie na ADP, czyli ten prywatny szacunek zmian zatrudnienia, to ten wzrost był tutaj bardzo podobny do tego z ubiegłego miesiąca, ponad 500 tysięcy. Również tygodniowe dane o nowych bezrobotnych są ostatnio najlepsze od wielu dekad i mieliśmy kolejny tydzień bardzo dobrych takich danych. Więc jeśli też popatrzymy sobie na trochę szerszy obraz i zatrudnienie w USA, to widzimy, że obecnie samo zatrudnienie już jest blisko całkiem na przykład szczytu cyklicznego z tego okresu sprzed Lehman Brothers, tak? Więc jakby oczywiście tutaj, przepraszam, to jest zatrudnienie jako proporcja populacji. Oczywiście tuż przed COVID-em, tuż w szczycie bańki dotcom ta proporcja była jeszcze wyższa, ale teraz pamiętajmy, mamy tak dużo socjalu w Stanach Zjednoczonych, że no, wiele osób niespecjalnie pali się do tego, żeby wracać na rynek pracy. Tak czy owak, te dane nie są tak złe czy tak słabe, jak sugeruje to ta sama zmiana zatrudnienia i rynek uznał koniec końców, że tak naprawdę to nie zmieni podejścia Fedu i jakby zaczął w piątek po południu grać temat szybszego taperingu. Tutaj jeszcze warto pamiętać, że zmiana zatrudnienia a stopa bezrobocia pochodzą z dwóch badań, czyli jakby bada się, nikt oczywiście tego nie liczy jeden do jednego, to jakby są badania ankietowe, badania na próbach i z jednej strony badania są firmy i tutaj stąd pochodzi zmiana zatrudnienia, z drugiej strony badane są gospodarstwa domowe i stąd pochodzi spadek stopy bezrobocia. Więc jakby to nawet ma pewien sens, tak jakby mamy firmy mówią, no okej, zatrudniamy, nie zatrudniamy tyle, aż ile może rynek oczekuje, bo mamy trochę problem ze znalezieniem rąk do pracy, a gospodarstwa domowe mówią, no nie jesteśmy bezrobotni, no bo jakby nie szukamy pracy, tak? Więc jakby to się wydaje na pozór nie mieć sensu, że tutaj mamy dużo słabszy wzrost zatrudnienia, a tutaj dużo mocniejszy od oczekiwań spadek stopy bezrobocia, ale szczególnie w krótkim terminie to się potrafi dość mocno rozjeżdżać. Dwa dodatkowe tematy z takich top news na poniedziałek rano to nerwowa sobota na kryptowalutach i złoty, sytuacja na złotym i tuż przed decyzją Rady Polityki Pieniężnej, więc może od tego zacznę, bo nie mam tutaj jakby specjalnych slajdów do tego, więc rzućmy okiem tylko po prostu na wykres. Jeśli chodzi o złotego, to no, udało nam się zostać w tych falach wykresu, tak? Czyli idziemy tutaj, ja już nawet nie przeciągnąłem, w sumie nie wiem czemu, tego kanału tak w górę, ale jakby idziemy w jego ramach od tak naprawdę od pandemii i no i kiedy wydawało się, że już złotego czeka jakaś katastrofa, nagle przyszedł taki tydzień jak ubiegły z ogromnym umocnieniem. Dlaczego tak się stało? Jakby powodów można znowu pisać wiele. Ja bym się skoncentrował na tym, że w tym momencie jesteśmy w punkcie, jakby nie ma sensu może wracać do jakby wymyślać tych powodów, bo ja robiłem taki specjalny webinar jakieś 2 czy 3 tygodnie temu, kiedy złoty właśnie mocno tracił, odnośnie tego, dlaczego tak się dzieje, więc polecam odszukać na XTB-owym YouTubie. Lub chyba nawet też na mojej stronie, do której zaraz przejdę, też on jest tam wklejony. Natomiast teraz to umocnienie wygląda mi trochę tak jak ten ruch, przepraszam, lub jak ten ruch, tak? Po dużym osłabieniu mamy szybkie odbicie. No i jak widać, na przykład tutaj skończyło się to kolejnym ruchem w górę. Tutaj było już trochę lepiej, była tylko taka niewielka korekta i później był jeszcze spadek. I w sumie obydwa scenariusze są możliwe, natomiast teraz mamy rynek, który jest na takim etapie, gdzie jest dość mocno wyprzedany, jeśli chodzi o euro złotego, czyli dość mocno wykupiony złoty.
Przed tą decyzją RPP-u, którą w tym kontekście widziałbym raczej jako lekki czynnik ryzyka, no bo rynek już przeszedł do, nie jest na etapie skrajnego wyprzedania złotego, raczej jest po dużej korekcie, więc tutaj rada może bardziej rozczarować niż pomóc. A czego oczekuje rynek? Konsensus zakłada podniesienie stóp o 50 punktów bazowych, czyli mamy stopę 1,25, rynek oczekuje, że będzie 1,75, ja uważam, że podniosą do 2, ale oczywiście z tą radą, która komunikuje te decyzje w taki, nie inny sposób, no jest to dość duża loteria. Myślę, że podwyżka będzie. Gdyby tej podwyżki nie było, no to wszyscy byliby bardzo zdziwieni. Złotemu by oczywiście to się mocną czkawką odbiło, ale tak naprawdę równie dobrze może być 25, jak i 125 i jakby każda taka decyzja będzie w jakiś tam sposób dopuszczalna. Natomiast myślę, że gdzieś w połowie drogi Rada tutaj się spotka z konsensusem i będzie to 75. Ale zobaczymy w środę. Pamiętajmy, że w środę, że w ogóle decyzje Rady, one nie są o konkretnej godzinie, tylko no po prostu Rada jak już się naradzi, to wtedy tę decyzję publikuje. Czasem kilka minut przed dostajemy informację, że na przykład za 5 minut decyzja Rady. Więc warto to śledzić, będziemy się starali o tym na bieżąco napisać w zakładce wiadomości. Teraz tak, jeśli chodzi o krypto, o którym wspomniałem, sporo się wydarzyło w sobotnią noc, a tak naprawdę nad ranem w sobotę mieliśmy, jak widać, gigantyczne obsunięcie w notowaniach Bitcoina do okolic 42 tysięcy, w zasadzie niewiele powyżej tych dołków z września. Podobne spadki, chociaż tutaj udało się trochę mocniej to odrobić na Ethereum, gdzie jest to krypto, które chyba jest no, z tych głównych krypto niewątpliwie najmocniejsze ostatnio na rynku, no bo jakby są różne inne waluty, na przykład niesławny Doge, który w ogóle już wcześniej nie był słaby, tak? No i teraz ta sobota go zmiotła do poziomów niewidzianych od w ogóle kwietnia. Natomiast czy nawet Cardano, które cieszy się sporą popularnością wśród inwestorów, ale właśnie ten trend jest tutaj dużo mniej sprzyjający niż na Ethereum, gdzie jeszcze tak naprawdę kilka dni temu testowaliśmy nowe szczyty. No i tutaj to wygląda jak po prostu konsekwentny trend spadkowy, podczas gdy na takim ETH mamy raczej, do tej pory mieliśmy raczej konsekwentny trend wzrostowy. No i z czymś takim, co przypomina trochę tą sytuację z maja.
Dlaczego tak się stało? Szczerze powiedziawszy, nie będę próbował szukać tu jakiegoś wytłumaczenia, natomiast to, co widać w zachowaniu krypto od kilku dni, a za chwilę przejdziemy do genezy tych ruchów rynkowych, które mam nadzieję trochę lepiej rozumiem w globalnym kontekście, to to, że krypto jest bardzo podatne na płynność, ogólną taką płynność rynkową i kolejny rok, myślę, jeśli przynajmniej kilka kolejnych miesięcy, to może być okres spadającej płynności i to będzie też miało wpływ na krypto. To nie oznacza, że na krypto musi być bessa, tak jakby tego, nie chcę tego przez to powiedzieć, ale może być dużo więcej po prostu takich momentów odłączania wtyczek z płynnością, gdzie wtedy dochodzi do takich sytuacji, które często też potrafią być jakąś tam okazją do przynajmniej krótkoterminowego zakupu, no bo tak jak mieliśmy wiosną te ogromne spadki, to one przecież właśnie czymś takim były. Dobra, przechodzimy dalej. Temat tygodnia, czy to zwrot w polityce Fedu? No właśnie, powiem szczerze, że byłem zdziwiony. Jakby, co prawda, jeszcze pamiętam, jestem na tyle stary, że pamiętam Jaya z 2018 roku, który podnosił stopy wbrew furii Trumpa, któremu para leciała z uszu, że znowu mi podniósł stopy. Więc pamiętam go takiego. Później oczywiście to się wszystko zmieniło, tak jakby został wezwany na dywanik, może nie Trumpa, tylko Goldman Sachsa i powiedziano mu: stary, co ty robisz? I zaczął tę wskazówkę odkręcać jeszcze od roku 2019 i od wtedy nigdy nie zawiódł rynków, w cudzysłowie. No i do wtorku, tak, jakby we wtorek, no przyznam szczerze, mówiłem to zresztą tydzień temu, więc nie będę się tego wyrzekał. Uważałem, że Omikron stanie się na talerzu podanym potrawą pyszną, którą Jay powie, że na jej podstawie znowu musimy niestety odłożyć temat normalizacji polityki pieniężnej. Tak się nie stało. Tak się nie stało. Pierwsze, co prawda, sformułowania w speechu takie były, że no, nowe ryzyka i tak dalej, no już mówię, no tak, zaczyna się. Ale podczas wtorkowego przesłuchania w kongresie, to przesłuchanie miało miejsce ze względu na nominację Powella na drugą kadencję szefa Fedu. Przy czym to jakby jest trochę formalnością, tak jakby prezydent tak naprawdę podjął tę decyzję i no i tutaj jakby też układ sił w kongresie nie jest taki, jakby biorąc pod uwagę, że do wyboru był Powell albo Brainard, a Powell to jest człowiek republikanów, to no to ciężko było sobie wyobrazić sytuację, że go Senat nie zatwierdzi, tak? Natomiast tym niemniej Powell podczas tego speechu wskazywał, że inflacja już nie jest przejściowa i trzeba się za nią wziąć na poważnie. Więc tutaj mieliśmy spore, spore zdziwienie z punktu widzenia rynków. Ja mam wrażenie, że rynki trochę jeszcze temu nie dowierzają, tak jakby wychodzą z założenia, że może to chodziło o to, żeby się przypodobać tym republikanom, a tak naprawdę Fed będzie dalej robił swoje. No zobaczymy, tego też nie można wykluczyć. Natomiast jakby Bez dwóch zdań, na razie narracja płynąca nie tylko z jego ust, ale też z ust Yellen, czy tak, która się zachowuje tak, jakby cały czas była w komitecie, czy kilku innych członków, mocno się zmieniła. Jest taka pani, która jest szefową banku San Francisco i jeszcze 2-3 tygodnie temu mówiła o tym, że wszystko jest w porządku, nic nie trzeba robić, inflacja jest przejściowa. Tak teraz mówi, że należy szybciej zakończyć dodruk i należy rozważyć już podwyżki na zbliżający się rok 2022, czyli coś, co do tej pory mówił, o czym mówił w zasadzie tylko Bullard, który jest takim członkiem bardzo ekscentrycznym i uważa się, że nikt go nie słucha w Fedzie. No więc tak, jakby rynek zaczął na te podwyżki grać. To jest screen z piątku, jeszcze sprzed NFP. Myślę, że w piątek te notowania poszły jeszcze trochę do góry. Jest to kontrakt na stopę na 3-miesięczny LIBOR za 9 miesięcy, czyli mniej więcej ile rynek oczekuje, że stopy będą wynosić za rok. To tak w dużym skrócie można ten kontrakt sobie wziąć i go w ten sposób potraktować, bo przypomnę, że stopy Fedu to jest przedział 0 do 0,25. Na LIBOR ten kontrakt zwykle z jakąś tam małą premią jest notowany, więc on był notowany przez długi czas w okolicach 0,20, więc jakby można wyjść z założenia, że rynek oczekuje, że na koniec przyszłego roku będziemy po dwóch podwyżkach stóp. Więc to scenariusz wydaje się, który jest możliwy, jeśli Fed będzie konsekwentny w tych zmianach. Natomiast dlaczego rynek nie dowierza Fed? No, mówiliśmy sobie przez wiele miesięcy o tej ogromnej nadpłynności, którą Fed wygenerował razem z Treasury i ona cały czas jest. Także z jednej strony mamy rosnące oczekiwania, że coś się zmieni i to szczególnie oddziałuje na rynek walutowy, bo tutaj od razu na kontraktach te stawki są, można z nich w pewnym sensie skorzystać. Z drugiej strony nadal mamy masę pieniądza, który gdzieś musi być zaparkowany i mamy dużo takiego buy the dip, tak? Dodatkowo mamy efekt detalu, może przeskoczę na ten slajd, gdzie jeszcze całkiem niedawno, przed Omikronem, mieliśmy rekord, jeśli chodzi o liczbę opcji call, tak? Więc jakby też mamy takie przeświadczenie tej nowej fali inwestorów detalicznych w Stanach, że jakby każde najmniejsze spadki to jest super okazja zakupowa, tak jakby, że ten lód się nigdy nie załamie. Całkiem niedawno, miesiąc temu, gdzie mieliśmy mocny taki ruch w górę na Tesli z 900 do w okolicy 1200, liczba opcji call wtedy była większa łącznie, bo jakby opcje są notowane na kilku giełdach, niż wszystkie opcje na akcje na CBOE. Także no, to pokazuje jakby skalę też rozgrzania tego rynku opcji w Stanach Zjednoczonych, który jest popularny szczególnie wśród inwestorów detalicznych. No i oczywiście z punktu widzenia rynku najbardziej niebezpiecznym scenariuszem jest takim, że Fed teraz jakby tak jak przez miesiące nie dopuszczał do myśli, że normalizacja w ogóle, że takie słowo istnieje, tak teraz, że zacietrzewi się w tym i w tym kierunku już bardzo mocno, podczas gdy globalna gospodarka będzie zwalniać. W Stanach Zjednoczonych to ewentualne spowolnienie przyszłoby z opóźnieniem ze względu na ogromny impuls fiskalny, który został zaserwowany. Natomiast globalnie już widzimy oznaki spowolnienia, szczególnie w Azji. No i tutaj ten Omikron przełoży się na o tyle, że jakby będzie komplikował te procesy w łańcuchach dostaw. Także niewątpliwie ciekawa sytuacja i coś, czego moim zdaniem, jeśli faktycznie Fed będzie w tym wytrwały, to jest to coś, czego rynki w pełni na dziś nie wyceniają. To jest trochę tak, jakby gdzie no, za chwilę będę prowadził webinar dla klientów naszych globalnie, czy przede wszystkim z Wielkiej Brytanii, więc tam tego porównania nie mogę użyć. Ale Państwo często pewnie wiedzą, będą wiedzieć, o czym mówię. My w Polsce trochę mieliśmy taki okres w latach 70., ja go już osobiście nie pamiętam, kiedy no, ludzie starsi trochę ode mnie jeszcze wspominają go często z rozrzewnieniem, że tak było pięknie, bo wszystko było w sklepach i było fantastycznie. A później był okres, który już pamiętam trochę z lat 80., gdzie niczego nie było. I jakby trochę to jest analogia do obecnej sytuacji w gospodarce przede wszystkim i jej interpretacji na rynkach, gdzie mocno pożyczyliśmy sobie z przyszłości zasoby, no ale oczywiście z punktu widzenia, kiedy rynek zacznie wyceniać to, że będziemy musieli jednak je spłacić, to jest kompletnie inną kwestią. Co do reakcji, najbardziej widzimy to chyba poza walutami, tak jak powiedziałem, tutaj jakby proszę zwrócić uwagę na te próby odbicia na eurodolarze się nie udało i jak nawet tydzień temu mówiłem o tym, że może się okazać, że ten dół kanału spadkowego będzie pierwszym oporem i na razie tak się dzieje, czyli tutaj ten trend spadkowy jest aktualny. Bardzo ładnie się to ułożyło, gdzie właśnie dolne ograniczenie poprzedniego kanału spadkowego przełamane, tym razem stało się oporem i jakby rynek dalej próbuje iść tutaj w dół. No i oczywiście potrzebuje tego konsekwentnego Fedu, żeby dalej to realizować. Reakcje widzimy z indeksów chyba najbardziej na Nasdaqu, gdzie w piątek właśnie mieliśmy duże spadki. Tutaj był taki moment po tym NFP, słabsze dane, no to rynek się ucieszył, wow, fajnie, nie będzie jednak tego szybszego taperingu, ale później przyszło otrzeźwienie i osunęliśmy się niżej. Natomiast na wykresie dziennym wygląda to jak opóźniona fala C, o której mówiliśmy sobie już tu, więc jakby nie jest to nic szczególnie nadzwyczajnego. Jak sobie przedłużymy ten kanał, no powiedzmy sobie tu, to nawet jeszcze nie doszliśmy do dolnego ograniczenia w tym jakże niezwykle długim trendzie.
Ok, idąc dalej, aha, jeśli no to przy okazji może jeszcze złoto, które i tak dość dobrze zniosło tą piątkową przecenę. Między innymi dlatego, że ten Omikron mimo wszystko sprawił, że rentowności obligacji spadły, a one jednak mają dość duże znaczenie dla rynku złota, bo spadły, bo z jednej strony ok, no Fed sygnalizuje szybszy tapering, z drugiej strony to, co pokazałem na tym slajdzie, że jakby jest obawa, że gdzieś tam Fed w pewnym momencie zacznie podnosić stopy w momencie, gdy gospodarka będzie już spowalniać. Tym niemniej dla złota mimo wszystko w perspektywie 3-5 miesięcy ten liquidity squeeze jest pewnym takim taktycznym zagrożeniem. Ok, idźmy dalej. Ciekawe spółki, grudzień 2021. Jak Państwo wiedzą, to już jest taka trzecia edycja. To jest taka moja zabawa z danymi, z ogromną ilością danych. Wychodząc z założenia, że no już nawet na GPW trzeba naprawdę bardzo zdeterminowanej osoby, która, żeby śledziła choćby większość spółek, tak powiedzmy sobie naprawdę mocno, tak jakby jeśli chcemy inwestować globalnie, to jest to w zasadzie niemożliwe. Możemy sobie wybrać oczywiście kilka spółek, pewnie z reguły wybierzemy te znane, o których się pisze w mediach i jakoś tam je próbować analizować, ale w moim przekonaniu z góry jesteśmy na przegranej pozycji. Czasem możemy mieć oczywiście farta, możemy mieć dobry feel, tym niemniej objęcie tego całościowo jest niestety, musimy przyznać, ze względu na ograniczenia poznawcze i w przetwarzaniu informacji przez nasz mózg, jesteśmy na skazanej pozycji. Więc jakby tutaj przyjąłem sobie takie podejście bardzo chłodne, gdzie te dane wrzucam do modelu, który wybiera, jakby patrzy na przeszłość, patrzy, czym się cechowały spółki, które później były winnerami, przy czym patrzę na okres pięcioletni i patrzę, jakie teraz wskaźniki mają spółki, gdzie tam analizujemy ich ponad 700, no i wybieramy te, które najlepiej pasują. Dwie edycje są za nami. Na razie wygląda to dość obiecująco, chociaż oczywiście ktoś powie, no dobra, ale mieliśmy okres wzrostowy, szczególnie na techu, więc no czemu się tu dziwić. Tym niemniej te spółki, szczególnie wybrane w czerwcu, zachowały się całkiem nieźle. Tam te wzrosty od czerwca wyniosły ponad 30%, to jest jednak dużo, dużo więcej niż S&P 500. Ale zobaczymy, jak będzie dalej. To, co jest ciekawe, to że trzeci raz, inaczej, 6 spółek jest trzeci raz w tym zestawieniu. Z jednej strony może się wydawać, że to jest nuda, no bo jakby no, fajnie byłoby może, jakby się tu pojawiały co chwila nowe nazwy. Z drugiej strony, ponieważ wybieramy spółki na 6 lat do przodu, czyli czyli te spółki mają jeszcze 4,5 roku, no to jakby wymagałoby to jednak pewnej konsekwencji. Więcej o tym można przeczytać sobie na mojej stronie, czyli przemysławkwiecień.pl, gdzie jest link do tego czerwcowego wydania. Tu jest ten najnowszy wpis. Tu jest też link do czerwcowego wydania, więc można sobie przeczytać o tym, jaka jest logika stojąca za tym. Można również zostawić swój adres e-mail, jeśli Państwo chcą dostawać nowe posty w momencie, kiedy one są publikowane. Ok, jakby przyjrzyjmy się bliżej dzisiaj trzem spółkom, które są całkowicie nowe w tym zestawieniu. Lista wygląda tak, nie jest to absolutnie rekomendacja, jest to taka zabawa modelowa. Te spółki też w przyszłym tygodniu opiszemy trochę lepiej na zakładce wiadomości, także proszę to śledzić, będzie to prawdopodobnie przyszły czwartek. Póki co przyjrzyjmy się pokrótce trzem nowym spółkom, które no, są takimi, których dwóch z nich to w ogóle niespecjalnie wiedziałem o ich istnieniu. I to też jest ciekawe w takim podejściu. Tak jak powiedziałem, jeśli sami staramy się śledzić rynek i wybierać sobie spółki, to raczej będziemy wybierać te, o których gdzieś tam słyszeliśmy. Tutaj czasem nam model podrzuci coś, o czym nie słyszeliśmy nigdy. Pierwsza spółka to jest IDEXX Laboratories. Ona nawet ma polską stronę, jak się okazuje, która produkuje sprzęt diagnostyczny przede wszystkim dla branży weterynaryjnej. Więc biznes, który no, jest mocno wzrostowy, jak widać po przychodach, a któremu pandemia pomogła dodatkowo ze względu na stay at home i jakby wzrost zainteresowania w ogóle tym, żeby mieć zwierzaka w domu. Oczywiście jak większość spółek takich, powiedziałbym, w pewnym sensie technologicznych, to nie jest typowy tech, ale jednak taki, nie wiem, trochę można powiedzieć przemysłowy biotech, cena sprzedaż też niestety poszybowała w górę i to do dość astronomicznych poziomów, więc jak wszystko w tym <laughs> zestawieniu jest kosmicznie drogie. I to też jest jakiś tam zarzut, który część osób ma, mówi, no stary, ale przecież te spółki to są tak kosmicznie drogie. Zgadzam się i było też tak pół roku temu, a mimo to od tego czasu w przeliczeniu na PLN-y AMD i Nvidia zyskały po ponad 100%. Jeśli ktoś je kupił, może teraz połowę sprzedać i resztę ma za free. Tak, więc jakby tak to jest czasem z rynkiem, jakby odnosząc do tego, o czym mówiłem przed chwilą, nie powinno to nas dziwić. Nie oznacza to, że musimy cały portfel pakować właśnie w tego typu drogie bardzo na dziś inwestycje. Druga spółka, której też nie wiedziałem, <laughs> że istnieje, Mettler Toledo International, spółka, która jest producentem przyrządów pomiarowych, więc też taki ciekawy case i nawet taka spółka ma kosmiczny P do S. Jakby to jest naprawdę kosmos. To jakby kilka lat temu tego typu wskaźniki to były cena zysk. Dzisiaj to jest cena przychody i to zaczyna być uważane za normę. Tutaj jeszcze wyższy wskaźnik dla S&P Global, spółka Spółka, która jest jedną z niewielu spółek w cudzysłowie dywidendowych, bo ten dividend yield jest marny przy tej wycenie, ale spółka działająca w obszarze ratingów, można powiedzieć tech information, tego rodzaju rzeczy. No jakby to wszystko, co łączy te spółki, to jest to, że to są spółki konsekwentnie wzrostowe. Ok, dalej idźmy, bo jakby za chwilę nam się skończy czas. Ceny ropy zaczynają odbijać, tak? Rynek tutaj w dużym skrócie wydaje się, że trochę przereagował. Proszę zwrócić uwagę, że te spadki cen ropy były większe niż przy drugiej fali, która potencjalnie miała dużo większe, mogła mieć dużo bardziej istotne znaczenie dla popytu i one były też bardziej gwałtowne, ale ten dołek, który zaczyna się tu kształtować, zaczyna wyglądać też dość podobnie jak w przypadku tych poprzednich fal. Czy to koniec? Oczywiście tego nigdy nie wiemy. OPEC podjął decyzję dość kontrowersyjną, że na razie zostaną przy tych planowanych zwiększeniach, ale bo różnego rodzaju prognozy pokazują, że przyszły rok i tak może być takim rokiem dość mocno zbilansowanym. Co prawda sam OPEC pokazuje prognozę nadwyżki, ale jakby inne instytucje widzą prognozę deficytu. Więc ropa ma za sobą dość turbulentny okres, natomiast nie można tego oczywiście brać za wyznacznik, ale podobnie na razie trochę jak w przypadku poprzednich fal, czyli tutaj mamy ten Wave 2, mamy mocne przereagowanie i coś, co zaczyna wyglądać jako próba ukształtowania dołka. No i wreszcie na sam koniec to, co czeka nas w tym tygodniu. Trochę mamy publikacji, ale najważniejsza będzie zdecydowanie inflacja w Stanach Zjednoczonych. W Polsce oczywiście my będziemy żyć medialnie decyzją stóp w środę, o tym już powiedziałem, mamy też Bank Kanady, mamy jutro produkcję w Niemczech, ale jakby mimo wszystko absolutnie najważniejsze dane to dane o inflacji w USA, ponieważ ze względu na ten faster taper Fed jeszcze przed świętami powie, czy nam taki prezent zrobi, czy też nie. Ta inflacja będzie grać dość duże skrzypce. Przypomnę, ona wzrosła do powyżej 6%, no i dalszy jej wzrost oczywiście będzie nakładał presję na Fed, żeby działać dalej. Jak na razie te dane, oczywiście to będzie inflacja za listopad, więc ten mocny spadek cen ropy, on się przełoży dopiero na dane grudniowe. Gdzieś tam jest tego świadomość, ale też tak to, co pokazywałem miesiąc temu przy publikacji danych, ta inflacja też się rozlewa na te inne składniki koszyka inflacyjnego i na to też trzeba będzie zwrócić uwagę, więc dane o 14:30 będziemy też w piątek, będziemy też na bieżąco o tym pisać. Szanowni Państwo, cóż, dziękuję w takim razie Państwu za uwagę. Troszkę dzisiaj było długo, ale mam nadzieję, że było warto. Wszystkiego dobrego, życzę udanego tygodnia i widzimy się w przyszły poniedziałek o godzinie 7:50. Do zobaczenia.